Uriage, dwudziestego drugiego września tysiąc dziewięćset czterdziesty rok. Od rana słońce. Obudziliśmy się wcześnie, jak zwykle z głodu. Pierwsze słowa Tadzia to Jędruś, jeść! Wyciągam czekoladę i jeszcze drzemiąc, żujemy powoli. Potem papieros i dzień zaczyna się na dobre. Ja idę po wodę i po mleko. Tadzio zwija obóz. Lubię te moje niemal codzienne spacery poranne. Biorę butelki i okutany w swetry i w szaliki, rano bywa już szron, jesień, wlokę się wolno drogą, potem polnymi ścieżkami, zaglądając do ferm. Zwykle cały dom jeszcze śpi i tylko patron krząta się po podwórku z całym orszakiem kur, kaczek i indyków. Łażą za nim krok w krok, czekając, aż im coś rzuci. Staję cicho za płotem i patrzę. Toczy się między nimi ożywiona dyskusja. Patron powiada: ale, ale, attendez! A kury coś głośno odgdakują. Kaczki z świszczącym szeptem łapią go za nogawki od spodni, zaś indyki z minami dyrektorów koncernu przy porannej poczcie zataczają z daleka niedbałe łuki i zachodzą od przodu. Chodzą tak, że jestem pewny, iż ręce trzymają w kieszeniach, a w dziobach grube cygaro. Jest cisza. Każdy odgłos jest wyraźny, w nic nieoprawny. Nad łąkami wiszą mgły, trawa lśni, a wokoło piętrzą się olbrzymie masywy gór. Przenika to do duszy prostą drogą i zachwyca spokojnie, bezpośrednio. Patrząc na to, wydaje mi się, że jakaś starsza, mądra i piękna kobieta mówi i opowiada niskim i równym głosem, a każde jej słowo jest pełne, przeżyte i odczute do końca. A kiedy indziej wydaje mi się znowu, że jest to wspaniała, zwarta i prosta nowela nastrojów, jak nowele Bunina lub K. Mansfield, gdzie nic się nie dzieje, a równocześnie już tyle stało się, gdzie strony nie są pisane od lewej ku prawej, lecz w głąb, w głąb bez dna. I teraz przestoję nieraz pod płotem lub pod drzewem, wpatrzony, nic nie myśląc, odwracając tylko i nadstawiając to coś w człowieku, na czym dźwięk, kolor, promień słońca, zapach i powiew najsilniej wygrywają.
Zamieniam się w jakiś instrument i daję na sobie grać. Nie ma w tym żadnej egzaltacji. Jest to taki sam tusz duszy, jak tusz ciała i odczuwam tę samą przyjemność. Przy jednym i drugim tuszu tak wspaniale i soczyście czuje się życie. Pod zimnym tuszem piję zawsze wodę, która chlasta mi w twarz. Tu, pod płotem, pod drzewem piję życie. Każdy z nas ma w sobie skrzynkę biegów, ale niewielu umie się nią posługiwać. Ja odkryłem ją dopiero kilka miesięcy temu. Najpierw wyłączyłem tylny bieg. Dość długo tkwiłem w martwym punkcie, a potem zacząłem wkleszczać inne biegi. Teraz jadę na czwartym, o ile nie w ogóle na tak zwanym Schnellgang, czyli nadbiegu, który mają podobno te wielkie Mercedesy. A może się mylę? Może nie człowiek sam przestawia te biegi, wyłącza sprzęgło. Może robi to los? Nieraz przez całe życie człowiek chce siebie wygrać dla siebie i nie może. To loteria, na której pada mało wygranych. Najstraszniejsze jest chyba ciągłe mijanie się z samym sobą, ciągłe czekanie na tę największą wygraną, jaką w życiu każdego człowieka jest na pewno wygranie siebie dla siebie. Bo tylko od tej chwili człowiek taki może być prawdziwą wygraną także dla innych. Prawdziwą, inne nie są prawdziwe. Papier zawilgł mi od mgły i chemiczny ołówek pisze tak wyraźnie. Wszystko przez te indyki. Przypomniały mi poranną pocztę, dyrektorów koncernu i mnie, zgiętego w usłużnym ukłonie pod drzwiami. Ja tam chciałem siebie wygrać. Cóż za nieporozumienie. Tragiczne. Brrr.